Wiesz, prawie mi parkour wychodzi.
Widzę właśnie.
No ale prawie robi wielką różnicę. Czasami... O, skoczyłem. O, znowu. Aj, już nie. <laughs> To w sumie co, witamy się w kolejnym odcinku kwadratowego...
Chodź, coś pokażę.
Kwadratowego...
Można też...
Co?
Są nowe ten, możliwości. Z tego co wiem, jak masz coś takiego, to to normalnie ci przybiegnie. Wiesz? No biegnij szybko.
Ale biegnąc. No.
No.
Hmm. Ale cwane. No i teraz wyjaśnijmy dla, dla was pewnie małe zmiany, praktycznie nic nie zauważycie, jesteśmy na tym samym seedzie, jesteśmy tutaj wszędzie to samo, tylko może niedługo zaraz rzucą się na nas jakieś straszne potwory, których tutaj wcześniej nie było.
W sumie
A to dlatego, że nie jesteśmy już na Technic Packu, tylko na tym, co widzowie już tam zasugerowali w poprzednich odcinkach, w komentarzach. Wyprzedziliście nas, nasze, nasze plany, które już były myślane przez nas od dłuższego czasu, szczególnie przez Kubę. I jesteśmy na modpacku od Wicha.
Wichu ma...
Chyba powinno was, no, powinno was to cieszyć. Dzięki temu mamy no, kilka nowych modów, które są bardzo fajne, nie ma co się oszukiwać. Będziemy musieli jeszcze sobie dograć, ale to we własnym zakresie Optifine'a. To już żaden problem.
Mhm.
I w sumie co jeszcze powiedzieć?
Hmm, chcę powiedzieć to, że jakby ktoś miał...
Ogarnąłeś Makedita.
Nie ma, to nie to. I to jest przez single command player.
A co?
Tam coś takiego.
Dobra, jed jeden grzyb.
Jeden grzyb. Ale też to, że jeśli ktoś by chciał i oczywiście miał problemy z serwerem, instalacją ogólnie, to piszcie.
Noga, chodź, tu idziemy spać. Instalacją. To piszcie do Kuby.
No, znaczy ogólnie piszcie na ten w komentarzach.
No piszcie w komentarzach. Ja może też coś będę umiał podpowiedzieć, chociaż wątpię.
To ja ogólnie pomogę.
Służysz pomocą.
Mhm. Jakoś nie było potworków.
Yy, no właśnie stoi przede mną po ten pajączek.
Ale to ja. Ale w ogóle jest, jest więcej potworków. To jest więcej.
To dobrze.
Tak, to jest więcej. To, to jest dobrze.
Yy, w sumie tak, przydałoby się coś porobić w naszym domku.
Dobra.
Jest to teraz taki priorytet.
Bo ja znowu la latam jak głupi.
No właśnie wiem, a ja tutaj chcę konkrety, konkrety, konkrety. To jest najciekawsze do oglądania.
A może byśmy zrobili jeszcze jakąś piwnicę?
Piwnica może być, ale sądzę, że żeby było zachowane tutaj jeden ten poziom, schody gdzie są na górę, żeby były i na dół.
Właśnie o tutaj. Mhm.
To ty kop w dół, masz chyba materiały, prawda?
Mam. Tylko tutaj.
No.
Może powię... Wiesz co, powiększę może te schody, żeby były na dwa.
To
Albo zróbmy barierkę.
barierkę właśnie chcę zrobić, ale na dwa niekoniecznie. Nie będę chciał.
Nie, właśnie barierkę zróbmy lepiej.
Ja właśnie po to zrobiłem płotki teraz, żeby o coś w tym ten deseń.
Aha, to właśnie.
Może nawet tu jeszcze jedna. I tu.
Okej, teraz jest spoko. Nie blokuje, można spokojnie przejść, to kopiesz.
Mhm.
Tak, a ja sobie będę jeszcze kombinował odnośnie tutaj wykończenia. Przydałoby się zrobić też, chciałem połączyć tą naszą starą hacjentę z tym, żeby był taki tutaj tunel trochę i właśnie, żeby przechodził pod ziemiami. To tutaj będą podziemia na pewno jak najbardziej wskazane. Chcesz schodki?
Może zarzucić.
Łapaj, panie.
Dziękuję.
Yy, co jeszcze? A, mam żelazny kilof swój. Chcesz? Będzie ci łatwiej kopać.
Nie, nie potrzeba.
Co tu ja sobie kombinuję? A jeszcze dla waszego dzisiaj wyjaśnienia. Ostatnio nie wiem, czy wam się podobało to, czy nagrywaliśmy z dwóch ekranów, czy to było dla was wygodne.
Właśnie nie pisaliście o tym.
Nic nie pisaliście, jak tak możecie? My tu się staramy, zastanawiamy, a wy żadnej reakcji. No nieładnie. Dobra, tak na poważnie to faktycznie moglibyście dać jakiś sygnał. Dzisiaj ten, tak nie będziemy nagrywać.
La...
Chciałem sobie pograć na pełnym ekranie, no nie?
La... La...
Lagi, lagi, zaraz nie będzie.
No już. No bo nie ma Optifine'a, nie? To ja się w ogóle dziwię, że to mój Minecraft działa.
No. Że działa.
I działa lepiej niż z Optifine'em. No mówię, mówię.
No nie żartuj. W sumie w Optifine sobie włączasz te jakieś ulepszenia, coś tam ten, żeby ładniej wszystko wyglądało, więc to też logiczne, że może
Mhm. I tak jeszcze jedna taka ciekawostka, nowość może. Jest dograny ten Resize Book tutaj, czego nie było w Tekkicie. I on nie działa tak samo jak powiedzmy, jeżeli byście wgrali sobie osobno, ponieważ jest pod przyciskiem G. Widzicie? Ja nie mam żadnej książki, w ekwipunku nic, tylko po prostu G naciskam. Tak więc on jest tak jakby dograny w serwer. Wrzucony. I dodatkowa chyba jeszcze informacja, że dograłem jeden plugin do całego serwera, który nam pozwala ścinać drzewka za, za jednym tym.
jednym machnięciem.
Mhm.
Coś jeszcze ciekawego w naszych planach było. E, <laughs> zapewne oglądaliście ten filmik od Minecraft Polska, gdzie prezentował nam bardzo ciekawy mod pod tytułem, pod nazwą Gówno Mod. Ja po prostu Kubie to pokazałem i od razu go męczyłem, żebyśmy to dograli.
Masz pochodnie?
No ale chyba mamy mały problem. Coś mam. Łapaj. Połowę ci nam, bo mi się też przydadzą.
Okay.
Żebyśmy to do, od razu dograli, no bo przecież to jest komiczne, no fajnie jest, by było to mieć na serwerze. I tu pojawia się problem, bo chyba będzie problem, żeby to wgrać. No kurczę, powtarzam się dzisiaj coś, ale chociaż gadam.
No,
Yy,
mm, tak właśnie wszedłem na tą stronę oficjalną twórcy tej modyfikacji i właśnie nic nie pisało, że on jest y, kompatybilny razem z serwerami.
dostępne na serwer.
Tak więc nie wiem, jak to będzie.
Ale też postaramy się.
No i co sądzicie też o tym półmodzie?
Y
Mi się wydaje, że to fajny pomysł, no.
mhm, ogólnie to wstawię ten link do wykalku
No i tak będzie najlepiej. Znaczy link, no każdy to zna. <laughs>
Wiesz co? Nie. Chyba że w sumie może ja dawno nie oglądałem Minecraft Polska, bo mi nie było. Jakoś tych zaległości mi się nie chce aż tak bardzo nadrabiać.
No. No ja się nie dziwię, no bez przesady.
Nawet nawet tego Kuśka nie oglądałem. Jak on kręci po czterdzieści parę minut odcinki, to szczerze.
To to jest, aż się odechciewa oglądać. I właśnie to też mnie zastanawia wasza ankieta. Bo ja rozumiem, że chcecie jak najdłuższe odcinki, żeby oglądać nas jak najdłużej, bo no, wydaje nam się, że ciekawie nagrywamy i jesteśmy naprawdę dobrymi let's playerami.
Chyba.
Ale z drugiej, z drugiej strony to jednak to jest męczące, no siąść tak przed komputerem, no co innego, jeżeli ten ktoś ma na przykład, nie wiem, jakiś smartfon, tablet, no nie to w łóżku czy coś tam wieczorkiem, to przyjemnie jest faktycznie pooglądać.
Choć, no.
Ale jednak no trzydzieści czterdzieści minut poświęcić na film
E, tym bardziej.
z gry, wiecie, no
No,
niby można, no ale dla nas to też nie jest jakoś bardzo łatwe, jeżeli chodzi o przygotowanie, bo im większy materiał, tym dłużej trwa obróbka jego.
wrzucanie. No, obróbka to wiesz, jak tam nie ma za dużo cięć, to wiesz, to idzie prosto, ale
Wrzucanie to przede wszystkim. Ujdzie jakoś, no nie? Ale właśnie samo to wrzucanie, przy na przykład u Kuby to jeszcze to jest w miarę znośne, bo on ma internet dziesięć mega, co już jest taką przyzwoitą prędkością, natomiast u mnie na przykład przy dwóch megach wrzucanie filmiku pewnie by zajmowało po kilka godzin, ale to już nie moja wina, ja też będę się zastanawiał nad zmianą internetu.
tak w sumie wiesz co, no dobra, cały czas wchodzę słowo.
Nie, ja tutaj sobie, wiesz, tak sobie gadam i właśnie dziwi mnie trochę ta wasza decyzja, że trzydzieści czterdzieści minut średnio na odcinek.
Też, też tym bardziej dlatego, że mm, ja mam statystyki dostępne i wiem, że prawie ponad połowa ogląda tylko te osiemnaście minut pierwszych. Później to już schodzi tak gdzieś do dwudziestu procent, nie? I tyle, i się wyłączają, nie?
Mhm. No bo dla mnie to też, no ja jeżeli widzę naprawdę, jeżeli coś mnie zainteresuje, to mogę nawet posiedzieć i nie wiem, tą godzinę, no chyba że was nasze te odcinki aż tak interesują, no kurczę, może ja sobie z tego aż tak sprawy nie zdaję.
Nie wiem, ale,
To by było super w takim wypadku.
ale też troszeczkę to wrzucanie może nie aż tak osłabia kompa, co renderowanie tego.
Bo rzucanie to, wiesz, rzucam sobie i sobie to leci.
I sobie w tle leci nawet.
Ko- komputera jakoś tak nie osłaniam, może bardziej internet, ale renderowanie i później konwertowanie tego to jest masakra. Bo powiedzmy ten dwudziestominutowy odcinek renderuje mi się około godziny i później kolejna godzina to jest konwertowanie, żeby było w jakimś dobrym takim jakości.
Mhm.
Więc dwie godziny ja w sumie yy, on ci chyba nie zaatakuje.
Lisek!
Yy, więc dwie,
Szturcham go i mnie nie atakuje.
więc dwie godziny ja nic prawie nie mogę. O, yy, <laughs> nic prawie na kompie nie mogę robić. Więc...
No, takie to też mało przyjemne, jeżeli jest długi odcinek.
No dobra, koniec tego tego.
Mm. Koniec marudzenia. Jeszcze coś tutaj właśnie cały czas zastanawiamy się nad, yy, ja głównie nad wykończeniem domku. Może to też będzie dla was po części inspiracją do tego, co możecie sami zbudować. Bo wydaje mi się, że nawet ciekawie powstaje nasz ten projekt.
My...
I chyba sami o tym powiecie, co?
Coś miałem mówić.
Czy nie? No?
Poczekaj, myślę, bo mi wypadło. Yy, aha.
Okej.
Yy, tak, Krystian jeszcze nic o tym nie wie, ale szykujemy konkurs. Trzeba... No.
Aha, fajnie.
Mm,
Dowiaduję się o was w takim samym momencie, więc...
tak, jak wy. Yy, nagrodą będzie przejście razem z nami mapki. A Adventure.
A, jestem za.
Yy, tam Escape Adventure, zobaczymy wszystko. A co musicie zrobić? No to będzie bardziej dla tych osób, którzy, które są kreatywni i...
Kreatywna.
Kreatywne, sorry. Mhm.
Odmiana.
Tak, tak. E, kreatywne, mm, ponieważ potrzebujemy outro. Wiesz co to?
A, no wiem, oglądałem Minecraft Polska.
No właśnie. Ja coś nad tym siedzę ogólnie, ale zastanawiam się, ale też pomyślałem, że to może być dobry, dobra sposobność na zrobienie konkursu, tym bardziej, że mamy no te czterysta, prawie dwadzieścia już widzów i nie było żadnego konkursu na okrągłą liczbę
Zastanawiasz się. czterysta.
czterystu i też, no to partner to to tak wie, wiecie, ale, ale też właśnie.
No jakoś tak też trzeba przeświętować, może leciutko.
Dlatego, no tak pomyślałem, że to jest dobra okazja.
Nie, dob-, dobra, dobra inicjatywa, jestem jak najbardziej za. Myślę, że i wy. Więc będzie spoko. Kurczę, to coś mi się przydało zaprojektować.
Tak.
Wiem, no kurczę, idiot.
Ogólnie to outro to jest coś takiego dla tych, którzy nie wiedzą. Szczerze nie podoba mi się ta ławka.
No na razie niech se tu będzie to jeszcze.
Mm, to jest coś takiego na samym końcu filmiku, jak yy, na przykład wchodzi jakieś zdjęcie i tam jest na przykład jakiś motyw, jest napis subskrybuj, jakiś yy, odnośnik do innych yy, tych filmików, jakiś tam playlist do kanału, coś takiego, albo film po prostu z tym, że na przykład
Ale zapier... Ala.
mm, sorry,
Jelenia biłem, sorry.
wiem, yy, albo na przykład film, gdzie są na przykład jakieś trzy miniaturki jakiegoś tam filmiku wstawione, to i na przykład po kliknięciu yy, tego odnośnika to się przenosi nas do,
<laughs> Dzik! Ja też spierdziela. Creeper! Fuck, fuck, fuck.
do jakiejś playlisty albo do czegoś.
Sorry. Teraz ja ci się wpieprzam.
To, to już chyba yy, ogólnie yy, Minecraft Polska teraz fajne, bo ktoś zrobił.
No to trzeba przyznać, że naprawdę było ciekawie zrobione.
Naprawdę jest świetne.
Wymagało dużo pracy, nie ma co się oszukiwać, bo to już w pełni animowane takie ten outro, tak z angielskiego.
Tak. Mhm. Dlatego też tak mówię y, o filmiku, a nie tylko o zdjęciu.
<laughs>
O, ale zdjęcie, jak macie jakiś fajny pomysł, to też oczywiście na sam początek przejdzie, ale naprawdę
Przejdzie. Dobre zdjęcie wystarczy w zupełności, to moim zdaniem.
mhm, ale też trzeba wspomnieć, żeby nie było aż takie jakieś bardzo przesadzone.
Nie musi dać wcale film.
Żeby było takie...
Czytelne, subtelne i jak najwygod- najładniejsze. Dasz mi kobla?
O, to nie to ująłeś. Yy, mam tylko pięć.
To co ty tu kopałeś?
Dirt, gravel.
<laughs> No dobra. Sorry, że chuchnąłem w mikrofon, mam nadzieję, że was nie zagłuszyło.
Nie, ale ogólnie i tak jest fajnie, że masz lepszy ten jakość dźwięku.
Ja sam jestem zadowolony. Ja mam lepszą jakość dźwięków i na uszach, no nie? Może tak się trochę chwaląc, ale lubię te słuchawki, no kurna. Jeżeli zastanawiacie się nad tym, nad jakimś wyborem właśnie słuchawek, to ja jak najbardziej swoje, z mikrofonem jak najbardziej polecam je.
Z mikrofonem to naprawdę... Ała!
Yy, nie wiem, czy w ogóle mówiłem, jakie to są słuchawki.
Pięknie, masz coś?
To są Creative'y mm, od Soundblastera S B Tactic trzy D Alpha. Ten model tak chyba naprawdę najtańszy z półki cenowej od Soundblastera, ale i tak jestem z tego zadowolony. Po pierwsze, co oferują, może zrobię taką trochę autoreklamę tego produktu, ale no, może być to dla was ciekawe, szczególnie jeżeli szukacie czegoś takiego.
Cika. Dobra.
No ja już zabiłem jednego, dwa mięska mi wypadło.
Super.
Te słuchawki co oferują, a więc mm, posiadają od razu dołączoną do zestawu kartę dźwiękową, co jest rzeczą
Co jest świetne.
która od razu podbija niesamowicie walory waszego komputera, jeżeli na przykład nie macie dobrej karty dźwiękowej albo zintegrowanej chociaż w płycie głównej, no nie? Akurat chyba ja nie mogę narzekać teraz, ale mimo wszystko jest, jest różnica. Yy, zintegrowana ta, znaczy zintegrowana, dołączona karta dźwiękowa jest w formie przyłączanego pod U S B takiego dynksa, który wystaje dosłownie, nie wiem, no na dziesięć centymetrów od tego portu U S B. Wszystko jest dosyć giętkie i podpinamy pod niego właśnie wyjście mikrofonowe i słuchawkowe ze, ze słuchawek, więc słuchawki też nie są tylko pod komputer, jak na przykład oglądałem te od Creative'a też Fatality, Fatality H S tysiąc, które miały, miały wyjście tylko U S B, więc od razu kompatybilność na przykład do telefonu, żeby podpiąć, no nie ma szans. No nie, nie przejściówki jakieś chyba ciężko by było się bawić. A tu, jeżeli nie używamy karty dźwiękowej, normalnie podpinam sobie do telefonu, też mogę z nich korzystać. Jakość dźwięku też jakoś nie jest zła, ja wręcz powiedziałbym bardzo dobra. W gierkach bardzo dobrze się to sprawia, sprawdza, a w czasie słuchania jakiejś muzyki też daje radę, mimo że to słuchawki bardziej gamingowe, nie jest tragicznie. I zacząłem się tak trochę rozgadywać i może was to troszkę wkurzyć. Mam nadzieję, że nie wyłączycie mnie <laughs> przez to.
Mhm.
I tutaj jeszcze zacznę się zastanawiać nad domkiem. Jak was coś jeszcze może będzie interesować na temat tego sprzętu, to mogę wam coś jeszcze powiedzieć, no nie w komentarzu.
Pisz, piszcie po prostu.
W ogóle na temat opinii tego, co sobie kupiłem teraz. To ja jak najbardziej jestem otwarty, mogę się wypowiedzieć.
No właśnie, mi się bardzo podobają, szczególnie ten fajny program do karty grafik-, dźwiękowej dołączony, co zmienia ten głos.
A, no też. No. Mutacja, mutacja właśnie dźwięku.
Chociaż ja też to teraz grałem, tylko że inny trochę, ale nie jest on aż tak dobry jak ten, ten twój, yy, ponieważ nie mogę tam sobie wybrać na przykład yy, już jakby tak zrobionych tych głosów odpowiednich, prawda, że dziadek takiego, takiego na przykład, nie?
Tak, to jest świetna sprawa. Mhm. Tu dołączony do tego zestawu. Mhm.
Ty, tylko muszę sam ustawiać to wszystko.
Mhm. Gotowce, tak przyjemne.
Więc mam po prostu, mm, mam takie pole, gdzie mam, mm, nie wiem, z piętnaście na piętnaście kwadracików, nie?
To utrudnione zadanie.
Każdy kwadracik odpowiada jakiemuś tam natężeniu. I muszę, wiesz, klikając na odpowiedni kwadracik, odpowiedni tam głos ustawiam.
Rozumiem, o co chodzi.
Też jest niby fajne.
Znaczy u mnie też jest taka możliwość, ale od razu ma się także też zrobione te podstawowe głosy. Weź tutaj kop trochę w dół. Zrób takie bardziej to szersze, żeby nie było to takie wąskie, ok?
No i y, masz łopatę? Ja wiem.
Wiesz, o co mi chodzi? No?
Weź.
Już, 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 już. Chodź.
Dobra.
Tutaj jest taka prowizoryczna kuchnia, co będzie i tak rozbudowana.
Ja mam fajny pomysł na kuchnię. Wiesz? No.
Tak? No, co masz?
Mm, tylko daj mi drewno.
Powie?
Takie nieprzerobione. Jak masz.
Mam.
Powiedzmy...
Masz mniej więcej timing?
Mam osiemnaście minut.
Oj, oj, oj.
Yy, co powiesz na to, żeby podzielić to na dwie części?
Mi to nie przeszkadza. Wiesz, jak nagrywamy, to już to tylko twoja obróbka.
No to...
Ale to co, dobijemy jeszcze do dwudziestu coś minut, no i zrobimy tak sobie na przykład, o, pierwsza część wykańczania domku i druga część wykańczania domku.
Mhm. Mhm. Na przykład coś takiego.
Wiesz co, ale wpie wpieprzasz się w schody strasznie.
Ale nie, ja nie mówię, że akurat tutaj to ma być.
Ja, ja rozumiem, o co chodzi, tak, tak, masz taki blat i tutaj coś takiego.
Coś takiego. No.
Yy, spoko, tylko że ja to na razie zdejmę, bo strasznie się...
Spoko, ja nie, po prostu mówię, bo nie mam pomysłu, gdzie to może być. Teraz.
Spróbuję to jakoś pod skos jeszcze umieścić.
Ale, ale wiesz, o co chodzi.
Mhm.
Dobra, to jadę kopać. W sumie to mogłeś to nagrywać, bo jak ja kopię.
Okej. No dobra, rany widzowie, jak będą zaskoczeni i zobaczą efekt końcowy, to też się zdziwią.
Dobra, nie wiem. Teraz pewnie usłyszycie moje krzesło. Już.
Kuba ma bardzo niegrzeczne krzesło.
No.
Strasznie głośne i atakuje nogi. Ja wam mówię.
To mi właśnie mi noga ścierpnęła.
Z własnego doświadczenia.
Ścierpnęła.
Ścierpła chyba.
Ja, ja mówię ścierpnęła.
Widzo, widzowie nas poprawią pewnie tak.
Ja mówię ścierpnęła. Może... Ała.
No nie wiem.
Po co nam piwnica tak w ogóle?
No rany, tam wszystko będzie te odnogi, system tych. Ja cię, jak ty możesz takie rzeczy pytać?
Dobra. O, chomik ma pomysł. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Gówno wyjdzie jak zwykle. <laughs> Nie no, spoko. Ja, ja mam w głowie jakieś pomysły chore.
Chomik to ma zawsze dużo pomysłów.
Gorzej z chęciami do wykonania.
O.
No ale no kurczę, no bez przesady. Człowiek nie zawsze wszystko potrafi. Znaczy potrafić może wiele, ale nie zawsze jest w stanie wszystko.
Mu się chce. O tak o.
No, no zgadza się. Mm, Okej, tu ładnie wygląda. Good job. Oh yeah. Kurczę, drewna mamy mało.
Właśnie drewna mam bardzo mało.
A zaraz pójdziemy się pobawić z potworkami troszkę. Po, o, pozwiedzamy trochę te nowe tereny, znaczy nowe, nie do końca nowe tereny, ale nowe potworki. Bo troszkę ich chyba doszło.
Nawet troszeczkę więcej niż troszkę.
To co, widzimy się w drugiej części.
Tak.
W drugiej części proponuję, że pójdziemy trochę pozbierać materiałów i jeszcze będziemy się zastanawiali nad wykończeniem. To do zobaczenia.
Dobra.